Gościem jest senator Dorota Czudowska. Panią senator chcielibyśmy spytać o kwestię podatku od kopalin. Właśnie skończyło się posiedzenie Senatu poświęcone głównie tej ustawie i projekt rządowy dotyczący podatku od kopalin, który uderzy głównie w K G H M, przeszedł bez żadnych poprawek. Senatorowie PiS bardzo protestowali. Była Pani wśród tych, którzy najgłośniej sprzeciwiają się tej ustawie. Dlaczego?
Ten podatek nie uderzy tylko w K G H M. Mimo że na początku warto powiedzieć, że K G H M zatrudnia prawie dziewiętnaście tysięcy ludzi, dziesięć tysięcy w spółkach, córkach, ale z miejsc związanych z K G H M w naszym regionie to jest około sto tysięcy. I ten podatek, i dlaczego tak się tym <laughs> zajmowałam wczoraj, jestem jedynym senatorem opozycji z tamtego regionu w Senacie. No, czuję się odpowiedzialna za region, zresztą dużo miałam petycji, dużo telefonów, dużo także interesują się nasze regionalne media tym problemem i słusznie, ponieważ jest to kuriozalna ustawa, bardzo wyrywkowa, dla chyba dla zmylenia ogólnego wydźwięku tej ustawy nazwana ustawą o podatku od niektórych kopalin, to powinno być napisane wprost. Ustawa opodatkowująca wydobycie srebra i miedzi w Zagłębiu Miedziowym i, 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 i w K G, i, i w K G H M-ie. Jest to ustawa bardzo, ten podatek, który ustawowo już <laughs> określony, jest bardzo niesprawiedliwy, jest za wysoki. Ja wczoraj w swoim wystąpieniu no, podkreślałam, co dla, dla wielu osób, właściwie dla wszystkich powinno być oczywiste, i zresztą zapisane jest to również w polskiej konstytucji, że podatek powinien być sprawiedliwy i możliwy do udźwignięcia. Ten podatek ani nie jest sprawiedliwy, ponieważ uderza tylko w jeden region i w jedną, w jedną instytucję, no i jest za wysoki. To policzono, że to może nawet sięgać pięćdziesiąt procent odzysku. Co to skutkuje? No skutkuje wzrostem kosztów eksploatacji, a jeżeli będą droższe koszty eksploatacji, to nieopłacalność i konieczność zamykania czy poszczególnych wydziałów, a może nawet jednej czy dwóch kopalni, bo tych kopalni jest kilka na naszym terenie, nie daj Boże huty, to i to wtedy by fala bezrobocia nie jest kilkudziesięciu osób, jak przy likwidacji jakiegoś małego zakładu pracy czy ograniczeniu bezrobocia, ale to będzie fala Tysięcy ludzi bezrobotnych. I, i nie możemy się zgodzić, żeby dla doraźnych celów tak tą przysłowiową kurę znoszącą złote jaja zabijać, ponieważ to nie jest jedyne w państwie możliwe do osiągnięcia przez rząd źródło dochodów, żeby uzupełnić budżet państwa, no, który jest taki, jaki jest.
Znaczy, Państwo zgłaszali te uwagi wczoraj podczas posiedzenia, natomiast no, trudno powiedzieć, że zostały uwzględnione, ponieważ żadna poprawka nie została przyjęta. I, i co dalej, bo ustawa przeszła.
No, żadna poprawka nie została przyjęta i no, przyjmujemy to właściwie z przerażeniem, dlatego że nonszalancja wobec prawa i, i sprowadzanie demokracji już do tego takiego, chciałam to najdelikatniej powiedzieć, bo kilka jest określeń demokracji, ale powiedzmy, że dwoje, dwóch uczniów zawsze przegłosuje nauczyciela. Ale są inne wersje, bardziej dobitne, wulgarne, różne, to o, o tym nie będę tu mówić. I teraz właściwie grupa posłów i grupa senatorów powiązanych z Platformą Obywatelskiej i P S L-u decyduje o losie tysiącach ludzi, którzy mają inne zdanie, bo wszyscy w regionie Zagłębia Miedziowego, łącznie ze specjalistami, z byłymi szefami K G H M-u, ale obecni, którzy się nie mogą wypowiadać bezpośrednio, też, też są przerażeni tym wszystkim, że naszego głosu się nie słucha. Nawet tak drobnej poprawki, jaką zgłaszał senator Bierecki wczoraj, żeby jednak no, nie łamać wszelkich zasad konstytucyjnych dotyczących podatków, jakie są. To jest jednak, jednak ustawa podatkowa. Podatki powinny być zawsze wprowadzane rok przed, przed rokiem, zaczym, zanim zaczną obowiązywać, żeby się ten, kto na nich straci albo zyska, mógł do tego przygotować. Tutaj okres vacatio legis jest też kuriozalny, bo tylko czternaście dni i z tego powodu będziemy ustawę kwestionować, zgłosimy ją do, do, no, po prostu do Trybunału Stanu.
Yy, jeszcze raz, do Trybunału Konstytucyjnego. W sensie to może jeszcze to wytniemy.
Do Trybunału Konstytucyjnego, przepraszam, oczywiście, oczywiście, przejęzyczyłam się.
Okej, to wytniemy tą końcówkę.
Tak, tak, do, tak, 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 tak.
Ja zapytam, a jakie działania zatem zamierzają Państwo podjąć, skoro nie udało się w Senacie, czy coś innego zamierzają Państwo zrobić?
No tak, no, liczymy na Trybunał Konstytucyjny, że ze względu na ten niekonstytucyjny vacatio legis czternaście dni odrzuci tę ustawę. No i może będzie jeszcze trochę czasu, żeby przyszło jakieś opamiętanie. Jakkolwiek rząd jest bardzo zdeterminowany, to znowu jest sprawa taka Też wbrew jakimś zasadom legislacji, bo ta suma jednego i osiem miliarda złotych, który zysku, którego rząd, na który rząd liczy, już została zapisana w ustawie budżetowej, którą przyjęliśmy miesiąc temu. Więc te pieniądze są już na papierze i teraz trzeba tylko następny papier stworzyć, żeby móc te pieniądze z K G H M-u wyciągnąć. No i przewidujemy złożenie wniosku do Trybunału Konstytucyjnego, jeszcze nagłaśnianie tej sprawy, jeszcze konferencje prasowe. No a tak, no to, no to naprawdę jest ta, ta bezsilność i takie nieliczenie się zupełnie z głosem opozycji, ale nie tylko opozycji, tam z głosem tam ludzi i specjalistów od wydobywania i, i przerobu rud miedzi i, i, i różnych innych szlachetnych metali, które przy tej okazji się uzyskuje.
Właśnie, pani senator mówi o tym, że to jest poważny problem, który uderzy w kilkaset tysięcy osób, natomiast no, trudno doszukać się w mediach jakichś większych informacji czy echa tego, co się właściwie dzieje i jak to może uderzyć.
No, dlatego, że te informacje, które my podajemy, są tak proste i tak by docierało do ludzi, że może by spadła łuska z oczu i, i doliczylibyśmy kolejną plagę tego rządu, plagi Tuska, tak jak to śpiewa Jan Pietrzak, ponieważ to są dziecinnie, dziecinnie proste argumenty. Jeżeli, jeżeli spadnie, spadną zyski K G H M-u, spadnie, być, być może wzrośnie bezrobocie, spadną podatki, wartość podatków C I T i P I T, które są podstawą także funkcjonowania samorządów. No ale poza tym to nie jest tak, że, my, że, że ten region czy K G H M nie, nie dokłada się do wspólnego budżetu państwa, jak to jest nam wmawiane, że to jest, że kopaliny są wartością całego narodu. Ależ oczywiście, że tak. Ale to może by trzeba uporządkować w inny sposób. Ja pamiętam jeszcze z taką dygresję zrobię z mojej pierwszej, pierwszego senatorowania w latach dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące jeden, kiedy cały czas toczyły się boje, kto ma mieć większe zyski na przykład z basenów geotermalnych, których w Polsce może być mnóstwo, czy gmina na przykład, czy rząd. Na pewno te sprawy wymagają uporządkowania dla dobra wszystkich Polaków, ale nie tak wyrywkowo, nie na kolanie, nie wbrew zasadom legislacji, nie wbrew zdrowemu rozsądkowi.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.